Witamy wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku,
Czyli w moim.
czyli w Twoim. Tak, dzisiaj jesteśmy z Wojtkiem.
Tak.
Otwieramy,
E, karty, ale nowe. Z ósmej serii.
otwieramy tak, nową, nową kolekcję. Nie, to nie jest ósma seria, to jest osiem kart. Nową, nową serię UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery Germany, czyli co to znaczy Germany?
Osiem kart. No. Nowa gra.
Niemcy.
Nie.
<laughs> Tak jest, dobra. Szybki filmik, więc nie przedłużamy.
Dobra, ja będę sprawdzał.
Będziesz sprawdzał. Poczekaj, poczekaj.
Daj mi.
Misiu, spokojnie.
I koniec. Nie, nie pani.
Nie panikuj. Dawaj, pokazujemy, co tam mamy.
O matko.
Misiu, pokazuj.
Jaki?
Co tu jest? Erik Janża.
Mis.
Janzia Janża. Marcus Thuram. Centurion Christian Eriksen. Pokazuj dalej. Nie wyginaj tego tak.
Mister
Graduated Gem, Gem. Junior Adamu. Pokazuj następne. Hero Jam, tak, Jamal Musiala.
Herobrine.
No i tu jakieś jeszcze bazówki. Batshuayi, Batshuayi.
Ja idę.
Yy, Noah Okafor i Merih Demiral. No, pokazuj dalej.
Ja sam otworzę.
Dobra, ja następny.
Ej, teraz jest pojedynek.
Pojedynek, tak? Chcesz pojedynek? Dobra. Giń.
O!
Pokazuj, po kolei. Pokazuję po kolei. Po, po...
Mystery Bombastic.
Dawaj tu, pokazujemy po kolei karty. Chodź tu, siadaj koło mnie. Szybko.
A gdzie to?
No, pokazuj.
No to ci nie pokażę ci jak, jakiejś fajnej karty.
No ale tu pokazuję, popatrz. Uwaga.
Ty teraz, ty.
Pierwsza karta. Victor Nelsson. A ty?
Ja cię.
A ty po kolei. Teraz ty. No, co masz ty? Dawaj. Ty masz Patrick Wimmer. Teraz ja mam Kings, Kingsley Coman.
Ja cię pokonam.
Teraz ty. Teraz pokonasz mnie, dawaj. Ty masz Golden Goal, Goal Scorer Rasmus Højlund. A teraz ja mam kapitana Andy Robertsona. Teraz ty. Ty masz kapitana Nicolae Stanciu. Teraz ja Golden Goal Scorer Ciro Immobile. Teraz ty. No, jak mogłeś?
Ron... Ja też mam drugiego Ronaldo.
Jak, czekaj, jak mogłeś Cristiano Ronaldo wylosować? Teraz ja. Ja mam Adrien Rabiot.
Ja mam Cristiano Ronaldo.
Teraz ty.
Kolejny Cristiano. Cristiano.
Christia, Cristiano Ronaldo Black Edge Edition. Patrz, jaki fajny. Korolowy. Widzisz?
Ja mam kolejnego Cristiano.
Ja mam, o, ja mam, co ja mam? Dani Olmo.
Ja cię...
Teraz ty.
Nikola Vlasic. Teraz ją. Andrzej Kramaric. Ty co masz? Cristante. Ja mam ostatniego Jiri Pawlenka. A ty? Adam Nagy.
A, czyli ja cię pokonałem.
<laughs> Czyli ty mnie pokonałeś tymi Krystianami Ronaldowymi. Teraz drugi pojedynek.
Pojedynek.
Trzymaj. Teraz ty masz te.
Ja mam teraz. Ja cię pokonam.
Dobra. Teraz ja cię pokonam.
Ja cię pokonam, naprawdę.
Uwaga.
Po, no to ty poka...
No dawaj, po kolei.
No to teraz ty.
No, teraz ja.
Ty!
Czekaj, tu mamy, tu mamy pierwszy pojedynek jeden zero for you. Teraz ja. Yy, Marius Marin. Teraz ty. Po kolei.
No to masz.
No po kolei dawaj. To nie, to nie. To jest kot.
A ty...
Teraz tu. Ty masz Micha Zajc. Teraz ja mam Hero Aurel, Aure, Aurelien Tchouameni, a ty masz Patryk Schick.
Herobrine.
Tak się prezentuje. Teraz ja mam Virgil van Dijk, kapitan, ty Wojtek. Golden Goal Scorer Dusan Vlahovic. Ja mam Graduated Gem Ivan Ilic. Wojtek. Ciro Immobile w takiej wersji. A ja mam Graduated Gem Xavi Simons. Teraz Wojtuś. Graduated Gem Giorgio Scalvini. U mnie Myrto Uzuni. Teraz Wojtek. Robert Mak.
Robert Lewandowski, Max Czerwiowski.
Robert Mak. Jan Vertonghen. U ciebie.
O, drużyna!
U ciebie Irfan Khan Kahveci.
Drużyna od Lewandowskiego.
Kahveci. A u mnie Rodriguez. Ricardo Rodriguez. I Wojtek ma... Tak, tak jest, masz rację. Goncalo Ramos, czyli tu Wojtek też pokonałeś.
Pokonałem cię.
Dobra, to jest ostatnia, ostatnia paczka.
Ci. Więc do widzenia na
Więc do widzenia, do następnego filmiku. Zapraszamy do oglądania, do subskrybowania.
kolejnego, że jak jeśli tato kupi kartę albo kartę Pokémon piłkarskie albo innej serii, to my je otwieramy i wyślemy wam powtórki jakieś.
Tak jest. To tyle na dzisiaj. Dzięki, hej.